Siemaneczko. <clears throat> Słuchajcie, jako że wczoraj był wtorek, <clears throat> a z przyczyn niestety osobistych e, nie mogłem nic nagrać, bo trochę nie miałem do tego głowy, już spoko. Słuchajcie, więc tak, ja już generalnie sobie założyłem, że w wtorki sobie gadam o drugiej lidze i o Polonii Warszawa. Dlaczego? Bo jestem z Warszawy i bardzo chętnie to będę robił. Później też dzisiaj nagram odcinek o, o wczorajszym meczu Lecha Poznań z Karabachem jeden do zera. Bardzo, bardzo dobry wynik, ale o tym troszkę później. Dobra, słuchajcie, w ogóle taka sprawa. Zrobimy sobie krótką charakterystykę aktualnych transferów Polonii Warszawa. Kogo tak naprawdę kupili? Kupili tak, bramkarza Jakuba Lemanowicza, Jakuba Wawszczyka, Jana Majs- Jakuba Lemanowicza ze Świta Nowy Dwór, Jakuba Wawszczyka ze Stali Mielec z Ekstraklasy, Jana Majsterka z Jagiellonii z Ekstraklasy, Michała Bajdura z Legionowi z trzeciej ligi, Michał Fidziukiewicz, o tym już mówiłem, wiadomo, król strzelców ubiegłego sezonu drugiej ligi także, i Mateusz Michalski, Widzew Łódź z pierwszej ligi, ale aktualnie już z Ekstraklasy. Kto to jest w ogóle Jakub Lemanowicz, słuchajcie? Jakub Lemanowicz to jest dwudziestotrzyletni zawodnik, wychowanek Wisły Płock, który póki co na poziomie trzeciej ligi rozegrał czterdzieści sześć spotkań. Słuchajcie, na poziomie pierwszej ligi rozegrał już siedem spotkań. siedem spotkań, sześćset trzydzieści minut, czyli pełna, pełnym, w pełnym wymiarze czasowym. No i słuchajcie, w Fortunie Pucharze Polski rozegrał również cztery spotkania. Także bardzo dobre wzmocnienie, Jakub Lemanowicz. Jest to pozycja bramkarz. Dobra, następny zawodnik. Jakub Wawszczyk. Jakub Wawszczyk, słuchajcie, jest to wychowanek za... O kurczę, tu jest coś się tutaj psuje. E, Zawiszy. O, tak powinno być lepiej. A, kurde. A, Studio Sport ma klej, dobra. Słuchajcie, więc yy, tak, za, zawodnik Zawiszy. Zawodnik, który na poziomie trzeciej ligi rozegrał trzydzieści spotkań, na poziomie drugiej ligi rozegrał dwadzieścia osiem spotkań i uwaga, najważniejsza rzecz, na poziomie ekstraklasy rozegrał siedemnaście spotkań. A więc lewy obrońca Polonii Warszawa Jakub Wawszczyk, dwudziestoczteroletni w Polonii Warszawa, bardzo solidne wzmocnienie. Były reprezentant Polski U szesnaście. Jakub Lemanowicz nie, nie był. Dobra, Jakub, więc tak, mamy Wawszczyka. Jan Majsterek, słuchajcie, Jan Majsterek to jest środkowy obrońca, wychowanek warszawskiej Varsovii, Escoli Varsovii i na poziomie trzeciej ligi rozegrał pięćdziesiąt sześć spotkań w, w drugiej drużynie Jagiellonii. Także słuchajcie, również no za dwudziestodwuletni zawodnik zobaczymy, no jaka to będzie, jaka to będzie jakość tego zawodnika. Następny zawodnik, Michał, e, Michał Bajdur, słuchajcie, Michał Bajdur jest to dwudziestoośmioletni zawodnik, e, który przy, przyjechał do Warszawy z, z Legionovii i tak, na poziomie pierwszej ligi rozegrał sto siedem spotkań, czyli bardzo dobrze.
Na poziomie drugiej ligi dziesięć spotkań. Ale słuchajcie, sto siedem spotkań, sześć tysięcy czterysta dwadzieścia sześć minut tego środkowego, ob-, tego napastnika, przepraszam, tego napastnika. Również bardzo mocne wzmocnienie. Także generalnie jest, yy, napra-, kawał drużyny w ogóle w Polonii się będzie zbierał. Michał Fidziukiewicz, o tym mówiłem, ale zobaczmy jego statystyki na poziomie drugiej ligi. sto dziesięć spotkań, czterdzieści jeden bramek. Na poziomie Fortuny pierwszej ligi siedemnaście bramek i siedemdziesiąt spotkań. I w Pucharze Polski rozegrał dwadzieścia jeden spotkań i strzelił siedem brameczek. Również świetny transfer. Powiem wam, że generalnie jak myślałem, że Polonia Warszawa będzie miała drużynę tak mniej więcej na środek tabeli troszkę niżej, tak typuję teraz pierwszą szóstkę. Może awansik, zobaczymy. No i dobra, Mateusz, Mateusz Michalski, słuchajcie. Mateusz Michalski jest to zawodnik z Piaseczna. Zastanawiam się, czy to jest jakaś daleka rodzina Radka Michalskiego, byłego przecież jakby defensywnego pomocnika Legii i... i kogo? I Widzewa Łódź swego czasu. W każdym razie, słuchajcie, więc pan trzydziestojednoletni Mateusz Michalski, zawodnik wychowanek z Piaseczna, czyli warszawiak, pomocnik, ofensywny pomocnik na poziomie pierwszej ligi dziewięćdziesiąt dwa spotkania, na poziomie drugiej ligi trzydzieści jeden spotkań, czyli kolejne bardzo mocne wzmocnienie. Słuchajcie, generalnie sześć bardzo fajnych wzmocnień. Ja tutaj nie widzę e, osłabień, <laughs> w sensie tymi, tymi, bo wiele klubów sobie ściąga mnóstwo zawodników, którzy tak naprawdę drużynie nic nie dają. A ci zawodnicy, mam wrażenie, wchodzą do drużyny z marszu i robią różnicę. Także, także spoko. E, słuchajcie, a więc e, w ogóle sezon. Sezon Ekstraklasy pierwszej i drugiej ligi rozpoczyna się już za półtora tygodnia, czyli będzie bardzo spoko. Um, sorry za zawiech, słuchajcie, nie, bo mnóstwo, mnóstwo roboty ostatnio miałem i tak dalej, i tak dalej, trochę spraw takich osobistych. Ale w ogóle przeczytam wam tabelę e, drugiej tabeli, drugiej ligi, która będzie rozgrywała, która będą... Dobra, przeczytam wam w ogóle listę drużyn drugiej ligi. O, Hutnik Kraków, Radunia Stężyca, Wisła Puławy, Śląsk Wrocław rezerwy, Garbarnia, Znicz Pruszków, G K S Jastrzębie, Stomil, Lech Poznań, rezerwy, Siarka Tarnobrzeg, Zagłębie Lubin, rezerwy, Kotwica Kołobrzeg, Olimpia Elbląg, Pogoń Siedlce, Górnik Polkowice, kurde, jak na złość, Motor Lublin, Polonia Warszawa i K K S Kalisz. W ogóle Polonia roz-, rozpoczyna z, za półtora tygodnia w sobotę pierwsze spotkanie właśnie z K K S Kalisz na Konwiktorskiej. Ja osobiście się nie mogę tego doczekać. Z tego co pamiętam, prawa telewizyjne ma e, Telewizja Polska do drugiej ligi, więc przypuszczam, że mnóstwo, mnóstwo spotkań będzie można oglądać w telewizji, tak jak i na, e, na YouTubie. Chyba platforma YouTube zdaje się to pokazywała w zeszłym, w zeszłym roku dosyć sporo spotkań. Ruchu Chorzów przynajmniej było. Dobra, słuchajcie, tyle o Polonii Warszawa, jeśli chodzi o wzmocnienia. E, Następny odcinek o warszawskiej Polonii będzie w przyszły wtorek. O, Warsz- o Polonii i o drugiej lidze powiemy sobie w ogóle o najważniejszych transferach. A dzisiaj zrobimy jeszcze jeden e, krótki e, filmik o tym, co wczoraj się wydarzyło w Poznaniu, a działo się sporo, bo jakby nie patrzeć, Lech e, pokonał według rankingu UEFA siedemdziesiątą ósmą drużynę Europy, więc naprawdę całkiem sporo. Także tyle, słuchajcie, dzięki bardzo, do zobaczonka, ściskam Was i cześć i czołem, pa pa.